No witam wszystkich, kolejne odcinki z zamówieniami w Papa'sach, kolejny odcinek. Mm, dzisiaj robię wszystkie odcinki, znaczy zamówienia z... Wszystkie zamówienia, które są dostępne, robię. Tak, dwa, trzy do Klukiry dzisiaj są zamówienia, bo takie były, trzy dostępne do wykonania. Więc teraz jest drugie i potem będzie trzecie, nie? To zamówienie tutaj wymaga na początek steka. Ok. I teraz tak, na początku nie ma nic holidayowego, nie? Tutaj akurat wszystko ładnie, wszystko jest. Pomidorek, papryka. Potem jeszcze ten sos tutaj. Dobrze, teraz steka potrzebujemy. Ok, i bułka. Teraz tak, Elka, piwko oraz Bawaria Fest potrzebne, żeby nałożyć ten, ten, tą czarną pieczarkę, czy co to jest. Ok, perfekt nam nie wyszedł. Jednak jeszcze jeden odcinek dzisiaj z zamówieniami wpadnie, więc może tam wtedy się uda zrobić perfekta. Bananowe te papryczki, no i bułka na końcu nie wyszły. Do kolejnych odcinków, cześć.